Hejka, witam Was w kolejnym odcinku z Eksploracji Europy. Dzisiaj będziemy eksplorować, no właśnie, Wy zapewne wiecie z tytułu, jaki będzie to kraj, a ja dopiero teraz się dowiem. Dobra, nasze koło fortuny jest gotowe, więc po prostu nim zakręcę. W sumie jestem ciekawa, co dzisiaj będzie. Uuu, będzie nasz sąsiad Litwa, no dobrze. Dobra, mamy Litwę. Litwy nigdy nie grałam, więc w ogóle nie mam żadnego medalu z tego kraju. Dobra, włączam sobie moving, nie ustawiam sobie żadnego czasu, bo to nie o to chodzi. Tylko chodzi o to, żeby perfect score'a zrobić, więc dobra, lecimy. Okej, jesteśmy... nie wiem, gdybym grała NMPZ, to bym może nawet się zdecydowała Polskę walnąć. Taki vibe trochę czuję. Dobra, na dobry początek mamy znaki i to jest bardzo dobra informacja, bo ta ronda może pójść szybko. Kłajpeda 188, dobra, 168 jest tu, mamy E272, ale jest A3 na... Czekaj, tam jest A11, a tutaj jest A13 na mapie zaznaczone. Skoda z 218. A11, dobra, czyli jesteśmy tutaj. Kąt drogi się zgadza, zgadza się. Jakbyśmy byli tutaj. Okej, skrzyżowanie też tak się układa, dobra. Więc chyba mamy już od razu, czekaj, już nie pamiętam, że jechałam na North czy na ten. Chyba na North jechałam. Tak, jechałam na North. Nie ma tu tabliczki z nazwą ulicy. Czekaj, albo stoi tutaj. Basanavičiaus. Okej, czyli jesteśmy na tej ulicy, czyli dobrze miałam zaznaczoną. Czekaj, tam był skręt. Jakbyśmy byli tu... Nie, czekaj, bo ten skręt jest tutaj, więc to jest chyba tego Simkausa. Czekaj, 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 czekaj. Bo my byliśmy tutaj. Bo tam jak pojedziemy, to wyjeżdżamy to ten do skrzyżowania, nie? Nie, czekaj. Nie, dobrze, to tak jechalibyśmy na North, to jesteśmy na tym skrzyżowaniu. Szponce już dzisiaj. Czekaj, na South czy na North? Nie no, no jak pojedziemy na North, to będziemy mieli. Ja już mam pamięć złotej rybki, przepraszam. Ale zaraz, to jest taki delikatny skręcik. Jakbyśmy... Czekaj, to chyba jest to.
Tak dokładnie, to jesteśmy gdzieś tutaj. Dobra, mamy pierwsze 5K. Dosyć szybko minęło, ale line-upowanie trochę mi za dużo czasu zajęło. Ale no spokojnie można było to zrobić poniżej minuty z tym info, które miałam. O nie, wrąbaliśmy się w shitkama. Ale najlepsze jest to, że znowu jesteśmy w mieście. Mam nadzieję, że pozostałe rundy też będą takie w miarę przyjemne. Bo bym nie chciała podróżować po lesie. Alytus. Czy kojarzę miejscowość Alytus? To musi być jakieś duże, skoro to pokazuje. Prienai 30. No to już nawet nie wiem, gdzie szukam. Tu szukam po vibe'ie. Okej, tutaj jest Alytus. Tak właśnie mi się wydawało, że kiedyś widziałam Alytusa. Dobra, i teraz dobre pytanie, czy to jest ten Alytus, czy to jest ten Alytus? <laughs> Czekaj, Prienai 30. Przecież nie wiem, czy będę szukać tego Prienaja. Jakbyśmy byli gdzieś tą stronę mieli Prienai. Tutaj jest Prienai, dobra, czyli to musi być ten Alytus. Jesteśmy na granicy miasta, na to wychodzi. Czekaj, jakiś car wash tutaj jest. Ja na razie chcę się zorientować, gdzie jestem mniej więcej teraz. Tutaj jest jakaś ścieżka. Tutaj jest jakiś car wash. To jest normalnie ten... Nie, to chyba nie jesteśmy już tu. Tutaj jest inne miasto w ogóle. Czekaj, ta droga nie jest divided. Chyba że ona jest divided na mapie, a nie jest divided w rzeczywistości. To byłoby trochę szalone. Możemy zobaczyć jakąś ulicę albo coś. Nawet jest mi ciężko się zorientować, w jakim teraz jesteśmy miejscu. Tutaj nie ma żadnej rzeki widocznej. A rzeczywiście może jesteśmy gdzieś tu. To może jakiś kebab. Ej, ale to by w sumie pasowało do tego. To by pasowało, że możemy być tutaj. Łap. Tutaj jakieś State Eta jest. A, tutaj State Eta, dobra, czyli jesteśmy w tym miejscu. Okej. Jechaliśmy prosto tutaj, czyli minęliśmy Circle K, jesteśmy przed Circle K. To jest to. To jest jakiś przystanek autobusowy, więc to może by się pokrywało. Tam jest drugi przystanek, więc chyba jesteśmy tutaj. Dobra, git. No i runda, której bałam się najbardziej, czyli będziemy bardzo długo info szukać. Pamusiu, Krasztowaltino Drastinis, tak.
No chyba nie mam innej opcji jak jechać po prostu. Nazwy rzeki nie ma, ale jest rzeczka, warto pamiętać. No zaraz jakaś tabliczka jest. A, to jest chyba ta sama tabliczka, co mieliśmy wcześniej. Dobra, włączamy dwójkę i jedziemy przed siebie, do pierwszego info. O, dobra. Jednak info znalazło się szybciej niż bym spodziewała się. Okej, jest na Poniewież, jest na Rygę. Poniewież jest tutaj, Ryga jest tu. Zaraz wjedziemy na drogę. O. Jakbyśmy byli na tej drodze. Chociaż przydałby się numer drogi, tak szczerze. Żilpa musisz. <laughs> Dobre nazwy miejscowości tu macie, chłopaki, naprawdę. Nie mam pojęcia, gdzie są takie pierdółki. O, czekaj, jest. Żilpa musisz, jest, dobra. <laughs> Jednak dobra runda się trafiła. Czekaj, jechałam w tą stronę, tam jest rzeczka. Ej, czy ja mam 5K? Okej. Tak się bałam tej rundy, ale szybko udało mi się do info dojechać. Bardzo dobrze w sumie. Cieszy mnie to. Okej, teraz dobre pytanie, czy też pojechałam w dobrą stronę? Bo jeśli nie pojechałam w dobrą stronę, to będzie się trzeba cofnąć ze skutkiem bolesnym. Ta runda chyba nie będzie aż taka łatwa, niestety. Okej, na co my tam mamy? Satinkinkai i Pikutupenai. Czytanie tych litewskich miejscowości to jest po prostu <laughs> coś niesamowitego. Chciałabym dojechać na główną drogę, ale z drugiej strony boję się, że pojechałam w złą stronę i teraz będę się błąkać po jakichś wioseczkach. No szczerze, już jadę trochę i tracę nadzieję, że w ogóle w dobrą stronę pojechałam. Ciągle są jakieś puste pola. Ale nie poddaję się, będę jechać dalej. Jeszcze pojadę trochę kawałek, jeśli nie uda mi się do głównej drogi dojechać, to wrócę do punktu wyjścia, ale widzę, jest przejazd kolejowy, okej. Warto zapamiętać, że jest przejazd kolejowy. Okej, dojechałam chyba już do drugiej albo trzeciej wiochy, której nazwy też nadal nie widzę. Okej, udało się wyjechać na asfaltówkę, przynajmniej tyle dobrego. Tauraga Panemuna. To jest do znalezienia? Tauraga Panemuna. Na takim zoomie nie widzę tego. A, tutaj jest Tauraga, dobra. Czyli jednak widzimy. Tauraga Panemuna. Czekaj. Zaraz. Tauraga jest w tą stronę. Tutaj jest Tauraga i Panemuna gdzieś musi być niedaleko, nie? No, mniej więcej. Tauraga Panemuna.
Ech, dobra, mamy coś takiego. Nie widzę pan... Aha, to Panemuna jest przy granicy z Rosją. Okej, ciekawe. W ogóle tutaj jest ta miejscowość, w której kiedyś byłam, Jurbarkas się nazywa. Fajne miasto. Dobra, ale wracając do tego, to jesteśmy gdzieś tu. Przyjechałam, czy jesteśmy gdzieś na North? Tylko teraz trzeba się zastanowić, z której drogi mogłabym przyjechać tutaj. To wygląda jak to. Może wygląda jak to. Przecież przystanku autobusowego nie widać, więc można byłoby polemizować. Ale musimy być gdzieś mniej więcej na środku. Nie pamiętam, jakie tam nazwy miejscowości mijałam, ale gdzieś niedaleko przejazd kolejowy był. To może i rzeczywiście byliśmy tutaj. Czekaj, do czego mamy bliżej? Do Tauraga mamy bliżej. To może i rzeczywiście stąd przyjechaliśmy. Ale nie ma ten. Zaraz pojedziemy tędy. Jest skręt i tutaj jest skręt. Dobra, więc może to by pasowało do tej narracji, że jesteśmy na tej drodze. Och, tylko teraz weź się człowieku zastanów, jak bardzo daleko stąd przyjechałam, bo jechałam na South. Muszę pojechać na North, mam nadzieję, że znajdę jakieś info. Bo trochę się cykam tutaj znajdować ten... Znajdować kąt po vibe'ie. O, była tabliczka. Czekaj. Skąd... Czemu jest zablurowane, no? Czekaj, Rodonacionai. Rukikai, to może być to. Nie, jest zakończone na jaj. Ewidentnie jest na jaj zakończone. O, Robko jaj. To chyba musi być to. Robko jaj. Okej, kąt idzie tak. Tutaj są jakieś domy. Góry, lasy, domy. Boję się szukać trochę kątu po vibe'ie, tak szczerze. Robko jaj.
Jakbyśmy byli tu. Nie wiem, czekaj, tam jest skręt i tam jest skręt, jakbyśmy byli tu. Ale tutaj nie wiem, czy jest kościół. Ty, a może jest tu kościół? Klikać czy nie klikać? To jest dobre pytanie, ale chyba nic lepszego nie wymyślę. Dobra, mamy 5K. Ale się przez chwilę bałam, że to nie jest ten skręt. Ale kurczę, ta runda była w cholerę ciężka. Ale jednak dobrze, że uparłam się jedno i pojechałam w tą jedną stronę. W ogóle, kurczę, to nie wygląda jak Litwa, nie? To nie wygląda jak Litwa, totalnie. Jakoś tak górzyście dziwnie jest. Jeśli jak pagórkowa, to chyba w okolicach Wilna jest, z tego co tak mniej więcej myślę. Jakiś dziwny blur w ogóle. Znowu będziemy tutaj długo szukać, albo i nie. Okej, wyjechaliśmy dosyć szybko na asfaltówkę, szczerze się nie spodziewałam. Czekaj, jedziemy na South, żeby zapamiętać. Czekaj, tam była tabliczka z miejscowością? Chyba nie. Czekaj, a może pojechać w tamtą stronę? Dobra, najpierw zobaczymy, co się tu dzieje. Dobrze byłoby do jakiegoś numeru drogi dojechać, albo do miejscowości. Zaplatiskie Ignalina. Okej. Nie wiem, jak mam dzisiaj jakiegoś farta do znajdywania jakichś randomowych miast, bo dosłownie to było widać na mapie, nie? Ja mam naprawdę jakieś głupie szczęście dzisiaj. Zablatiskę. Czyli Zaplatiskę, okej, Zaplatiskę jest tutaj, więc Ignalina, jesteśmy tu. Jechaliśmy tą drogą. Nie widziałam żadnych jakichś znaków szczególnych, jeśli chodzi o to. Czekaj, ja jechałam na south chyba, czy na north, czy na east, tak. Już nie wiem, gdzie jechałam. Ale musimy dojechać do drogi znowu. Czekaj, idzie tak. Czekaj, tutaj jest jakieś jezioro, więc możemy być przy nim. Nie wiem, zgaduję, że moglibyśmy stąd wyjechać. Już czekaj, to jezioro w jaki sposób na nas patrzy, w tamtą stronę na nas patrzy, więc może stąd wyjechaliśmy. No, to by się zgadzało w sumie, bo jest taki skręcior. Ale nie wiem, z której ulicy. <laughs> To trzeba byłoby jeszcze ustalić. Okej, tutaj mamy coś takiego. Czekaj, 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 czekaj. PZRSG. Okej, czyli to jest ta ulica, czyli jesteśmy rzeczywiście na tej uliczce, dobra. Ja wjechałam gdzieś tutaj byłam, gdzieś tutaj mnie zrespiło, gdzieś tu zrespiło mnie. Czekaj, Azuolo? Azuolo Tururoro.
To wygląda jak to. To chyba jest to. Jakiś numer domu. Może tu jest? Chyba nie. Nie, dziesiątka. A, ty tutaj nie ma numerów domów oznaczonych. Ale to chyba jest to. Dobra, mamy 5K. Okej, 16 minut 30 sekund. Wydaje mi się, że to jest bardzo dobry czas, jeśli chodzi o zwiedzanie takiego kraju i jak się nic nie wie na jego temat. Zwłaszcza jeśli chodzi o miasta. Ale trzeba też przyznać, że seed był bardzo dobry, bo rozpiło w takich miastach, które były dosyć szybko do odnalezienia. No, tylko ta jedna lokalizacja przy granicy z Rosją była trochę nieszczęśliwa, bo trzeba było dosyć długo jechać do głównej drogi. Ale tak myślę, gdyby nie ta lokalizacja przy tej granicy z Rosją, to byśmy mogli nawet zrobić tego seeda poniżej 10 minut. Mam nadzieję, że eksploracja Litwy razem ze mną nie była taka nudna. Na dzisiaj niestety już kończymy tą eksplorację Litwy. W następnym odcinku będziemy zwiedzać sobie jakiś inny kraj. Zobaczymy, co koło fortuny wylosuje. Na dzisiaj dziękuję, zapraszam do siebie na Twitcha, bo czasem streamuję. I to tyle. Do usłyszenia. Buziaki!